Geopolityczny Dziennik Analityczny, przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. Dziś chciałbym podsumować, w sensie oczywiście geopolitycznym, geostrategicznym, ćwiczenia wojskowe Zapad dwa tysiące dwadzieścia jeden organizowane wspólnie przez Federację Rosyjską i Republikę Białoruś w dniach dziesiątego do szesnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nie będę wnikał w kwestie stricte wojskowe, w szczegóły ćwiczeń, w taktykę poszczególnych pododdziałów, natomiast chciałbym się skoncentrować nad szerszym tłem, tak jak powiedziałem, geopolitycznym. Podtrzymuję swoje zdanie, swoją opinię, którą wyraziłem w geopolitycznym dzienniku analitycznym kilka dni temu, jeszcze przed właśnie ćwiczeniami Zapad dwa tysiące dwadzieścia jeden, że ich głównym celem był aspekt, no powiedzielibyśmy, psychologiczno-informacyjny. Wtedy scharakteryzowałem tę koncepcję wojny nowej generacji rozwijanej w Federacji Rosyjskiej, tę, którą w dwa tysiące czternastym roku omawiał szczegółowo generał Walerij Gierasimow, szef Sztabu Generalnego Federacji Rosyjskiej. I myślę, że po zakończonych manewrach warto zauważyć, że nie tylko kwestia szerokiego i głębokiego rozpoznania poszczególnych nastrojów w państwach Unii Europejskiej, w państwach Sojuszu Północnoatlantyckiego była istotna. Nie tylko było istotne to kształtowanie opinii publicznej, oczywiście także wzbudzanie pewnego strachu wśród społeczeństw zachodnich, zresztą nie tylko zachodnich, nie tylko kształtowanie postaw patriotycznych i budowanie autorytetu władzy w samej Federacji Rosyjskiej, co jest szczególnie istotne w kontekście obecnych wyborów parlamentarnych. Tutaj dziewiętnastego września odbędą się wybory do Dumy Państwowej. Niewątpliwie te ćwiczenia Zapad dwa tysiące dwadzieścia jeden, ich sposób przekazywania przez media rosyjskie miał, miał i ma istotne znaczenie, jeśli chodzi o kampanię wyborczą w, w Rosji. Natomiast moim zdaniem bardzo istotnym elementem jest kwestia integracji państw w ramach państwa związkowego Białorusi i Rosji. Moim zdaniem, w mojej ocenie, te ćwiczenia były jednym z bardzo istotnych elementów właśnie tego głębokiego procesu integracji Republiki Białorusi i Federacji Rosyjskiej.
Celem władzy rosyjskiej, celem Kremla było stworzenie takiej sytuacji, w której elita białoruska, białoruski establishment miał jasny sygnał, po prostu jasny sygnał, że bez Federacji Rosyjskiej, bez pogłębionej integracji nie ma szansy przetrwania i właściwie można powiedzieć, że taki w cudzysłowie wariant libijski to jest to, jest to, to co może czekać elity białoruskie, jeśli, jeśli nie, nie, nie pójdą na ustępstwa. Zresztą tuż przed rozpoczęciem samych ćwiczeń, przed przysłowiowym wyjechaniem wojska na poligony, doszło do spotkania Władimira Putina i Aleksandra Łukaszenki dziewiątego września i było bardzo jasno widać nie tylko, można powiedzieć, takie ostentacyjne lekceważenie przywódcy białoruskiego przez rosyjskiego prezydenta, ale także bardzo silne akcenty, które, które widzieliśmy, które mogliśmy usłyszeć, gdzie Władimir Putin z jednej strony bardzo mocno akcentował, że Białoruś jest nie tylko dobrym sąsiadem, ale także najbliższym sojusznikiem, po czym przeszedł do narracji pokazującej, że Białoruś jest głównym partnerem handlowym i gospodarczym Rosji, że pięćdziesiąt procent całkowitego handlu zagranicznego Białorusi no, przypada właśnie na Federację Rosyjską, że to Rosja jest liderem pod względem wielkości mm, inwestycji, jeśli chodzi o białoruską gospodarkę i tak dalej, i tak dalej. I niewątpliwie samo przedstawienie także medialne ćwiczeń, ćwiczeń wojskowych już później, między dziesiątym a szesnastym września przede wszystkim eksponowało siły zbrojne Federacji Rosyjskiej. Tutaj marginalizowano udział wojsk białoruskich. Był to bardzo jasny sygnał dla, tak jak powiedziałem, elity białoruskiej, przede wszystkim oczywiście także dla społeczeństwa białoruskiego, że bez Rosji Białoruś sobie nie poradzi. Jeżeli Rosja będzie chciała zakręcić ten przysłowiowy kurek, nie tylko oczywiście z gazem, ale w ogóle jeśli chodzi o subsydia gospodarcze, no wówczas Białoruś będzie miała potężny problem i będzie musiała liczyć na współpracę z krajami zachodnimi, które, jak wiemy, nałożyły na, Ros- na Białoruś sankcje i tych sankcji jest całkiem sporo. Natomiast same ćwiczenia niewątpliwie miały pokazać siłę, wspólną siłę Państwa Związkowego Białorusi i Rosji, ale przede wszystkim ten parasol bezpieczeństwa, który, który Rosja roztacza nad, nad Białorusią. To, co warte podkreślenia, jeśli chodzi o przebieg rosyjsko-białoruskich ćwiczeń, to fakt, że no nie zostały one ani wykorzystane do agresji na którejś z państw sąsiedzkich, ani także nie zostały wykorzystane do tego, aby rozpocząć okupację Białorusi, co także zresztą część mediów przepowiadała i zresztą tak naprawdę tego typu przepowiednie, tego typu prognozy pojawiają się dosyć systematycznie. Przed poprzednimi ćwiczeniami Zapad dwa tysiące siedemnaście również takie prognozy były. Oczywiście Moskwa ćwiczyła tutaj regularny konflikt zbrojny z Zachodem, ale także, co warte podkreślenia, działania hybrydowe, działania poniżej progu wojny i to jest może pewna nowość, ale w kontekście jakby tej wojny nowej generacji, koncepcji, która jest rozwijana w Rosji od wielu lat, nie jest to nic nowego. Testowano nowe typy uzbrojenia, testowano, co bardzo istotne, także nowe, nowe sposoby nie, nie naprowadzania artylerii za pomocą bezzałogowych statków powietrznych, czy nowe, no na dużą skalę. Jeśli spojrzymy na ćwiczenia Zapad dwa tysiące dwadzieścia jeden, to warto patrzeć nie tylko na poligony w, na Białorusi i w Rosji, ale warto spojrzeć, że w tym samym czasie artyleria rosyjska w Donbasie właśnie na szeroką skalę mm, użyła artylerii, ostrzału artyleryjskiego właśnie naprowadzanego za pomocą bezzałogowych statków powietrznych. W tym kontekście warto zwrócić uwagę na zwiększające się nasycenie bezzałogowcami, nie tylko latającymi, ale także lądowymi wojska rosyjskiego. Warto zwrócić uwagę także na te ćwiczenia w obwodzie kaliningradzkim, jeśli chodzi chociażby o baterie nadbrzeżne i ostrzał, ostrzał baterii rakietowych, który był również naprowadzany za pomocą bezzałogowych statków, statków powietrznych. W sensie geopolitycznym to, co jest najistotniejsze, jeśli chodzi o czas trwania ma ćwiczeń Zapad dwa tysiące dwadzieścia jeden, to dziesiątego września ogłoszenie przez rządy Białorusi i Rosji tych dwudziestu ośmiu programów modernizacyjnych i integracyjnych, przepraszam. I tutaj no niewątpliwie jest to potężny krok naprzód, jeśli chodzi o integrację obu państw, bardzo istotny krok w kierunku, w kierunku połączenia, stworzenia państwa federacyjnego. To jest bardzo ważny element kampanii wyborczej obecnie w wyborach parlamentarnych w Rosji, ale także jest to przygotowanie bardzo istotne moim zdaniem kolejnych wyborów prezydenckich, które są planowane na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Myślę, że establishment rosyjski będzie chciał przedstawić swojemu społeczeństwu wielki sukces, jakim będzie połączenie właśnie w duchu zresztą traktatu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Republiki Białoruś i Federacji Rosyjskiej. W tym momencie potencjalne oczywiście ruchy wojsk, potencjalna dyslokacja wojsk rosyjskich będzie bardzo, ale to bardzo ułatwiona. Ona i tak jest stosunkowo łatwa i, i to przemieszczanie się wojsk rosyjskich na terytorium Republiki Białorusi jest stosunkowo łatwe, natomiast no, w przypadku powstania jednolitego państwa, jeżeli będzie to rzeczywiście te dwadzieścia osiem programów zostanie wprowadzonych, a oprócz tego jeszcze pakiety związane z polityką bezpieczeństwa, z polityką obronną, normujące właśnie kwestie dyslokacji wojsk, no to wówczas właściwie przy granicy obecnej polsko-białoruskiej właściwie bez żadnego problemu, bez ogłaszania jakichś, jakichś ćwiczeń, manewrów, wojska rosyjskie mo- będą mogły być dyslokowane. W tym kontekście uważam, że tutaj zarówno Polska, jak i polityka wschodnia Unii Europejskiej poniosły porażkę. I tą porażką oczywiście nie są ćwiczenia Zapad dwa tysiące dwadzieścia jeden, te ćwiczenia będą realizowane, ćwiczenia Zapad, czyli Zachód, będą realizowane, do tego myślę, że należy się po prostu przyzwyczaić, nie stwarzać atmosfery paniki, bo ta atmosfera służy tylko i wyłącznie stronie rosyjskiej, zresztą to jest jeden z tych celów informacyjno-psychologicznych. Natomiast kwestia przegrania Białorusi, stworzenia sytuacji absolutnie bezalternatywnej. Jeżeli spojrzymy na tę właśnie konferencję prasową po spotkaniu prezydentów Putina i Łukaszenki dziewiątego września, zobaczymy, że tak naprawdę tutaj rosyjski prezydent bardzo mocno zaczął grać na tej karcie, no, można powiedzieć, bezalternatywnej, jeśli chodzi o Republikę Białoruś. Tutaj uważam, że jest to wielka porażka polityki wschodniej zarówno Rzeczypospolitej, jak i polityki wschodniej Unii Europejskiej. Nie stworzono żadnej sensownej oferty dla, dla Białorusi, tak aby no, w miarę sił i możliwości oczywiście stworzyć pewną autonomię strategiczną dla tego państwa, aby nie, aby opóźnić, ewentualnie nawet doprowadzić w dłuższej perspektywie do zapobieżenia pogłębianiu tej integracji z Rosją. W tym momencie uważam, że jest właściwie ostatnia prosta, jeśli chodzi o, mówiąc już takim pro, potocznym językiem, jest ostatnia prosta, jeśli chodzi o integrację Białorusi i Rosji. Myślę, że jeżeli nie zdarzą się jakieś absolutnie nieprzewidziane wydarzenia, nie pojawi się jakiś czarny łabędź, to, to jednak te wszystkie procesy polityczne, gospodarcze wskazują na to, że w perspektywie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego oba państwa zacieśnią, zacieśnią się swoje, swoje relacje, zacieśnią integrację i powstanie jedno federacyjne państwo. Dziękuję Państwu za uwagę.